Cześć! To znowu ja, Kazio! Czas na kolejną wakacyjną przygodę. Co powiecie na letni wyjazd nad jezioro? Pakujcie się, bo za chwilę ruszamy.
Kamlotki!
Kazio i bezpieczne wakacje nad jeziorem. Wakacje, wakacje, hurra, hurra, hurra!
Jak tu pięknie!
A gdzie się znajduje nasz hotel?
Hotel? Jaki hotel? Będziemy spać w namiocie.
Wow!
Wow!
No, no, całkiem spory ten nasz namiot.
Super! Nigdy nie spałem w namiocie.
Ale co z łazienką?
Nie martw się, kochanie. To bardzo cywilizowane pole namiotowe. Mamy tu wszystko, co potrzebne. Jest wspólna łazienka, miejsce na ognisko i piękne jezioro.
Tato, a co my będziemy tutaj robić? Nie będzie nudno?
No coś ty, będziemy się świetnie bawić. Nad jeziorem można robić mnóstwo ciekawych rzeczy.
Będziemy się kąpać w jeziorze?
Oczywiście, że tak. Jest jezioro, kajaki, wędkowanie i grillowanie. Możemy pobawić się w podchody albo w policjantów i złodziei.
Nie mogę się doczekać.
Tato, a czy możemy teraz popływać w jeziorze?
Pewnie. Posmarujmy się kremem przeciwsłonecznym i chodźmy.
O, tu jest fajnie.
Zaczekaj, Kaziu. To nie jest dobre miejsce.
Dlaczego? Przecież jest tu tak cicho i ładnie.
To jest plaża dzika, czyli niestrzeżona. Na takiej plaży nie ma żadnego ratownika.
E tam, po co nam ratownik? Przecież woda to woda. Chodźmy pływać.
To niemądre, Kaziu. Nigdy nie wiesz, co kryje się pod wodą. Na dzikich kąpieliskach mogą znajdować się nieznane przeszkody, na przykład duże kamienie albo inne niebezpieczne przedmioty ukryte na dnie jeziora.
A czasami są też groźne wiry, prawda, tato?
Zgadza się. Dlatego lepiej nie ryzykować. Strzeżona plaża to bezpieczna plaża.
Spójrzcie, widzę ratownika. Tam jest nasza plaża.
Stójcie! Najpierw przypomnijmy sobie zasady bezpieczeństwa. Nad jeziorem wybieramy tylko strzeżone kąpieliska i przestrzegamy regulaminu. Nie wchodzimy do wody, jeśli jesteśmy na czczo lub bezpośrednio po posiłku. Jeśli chcemy popływać kajakiem lub łódką, załóżmy kamizelkę ratunkową. Podczas upałów pijemy duże ilości wody i pamiętamy o kremie z filtrem przeciwsłonecznym. Biwakujemy w specjalnie wyznaczonych miejscach. Nie można rozbijać namiotu w miejscu bez zezwolenia. Ognisko i grilla rozpalamy tylko w wyznaczonych miejscach. Nie wolno rozpalać ognia w lesie. Dbamy o innych, sprzątamy po sobie i nie hałasujemy. W czasie wędkowania każdy wędkarz ma obowiązek posiadać kartę wędkarską. Szanujemy dzikie zwierzęta i nie niszczymy ich domu. Uważamy na kleszcze i komary. Korzystamy ze środków ochronnych i codziennie sprawdzamy swoje ciało. Po zmroku nie świecimy latarkami w cudze namioty i zachowujemy ciszę nocną. W razie zagrożenia dzwonimy na numer ratunkowy 112.
Ale było fajnie nad wodą.
A co tak ładnie pachnie?
W końcu jesteście! Zapraszam na szaszłyki.
Pycha. Dziękujemy, kochanie.
Ojej, mamo, jesteś cała pogryziona.
Nie martwcie się, dzieci. To tylko kilka komarów. Następnym razem będę bardziej uważna i wcześniej spryskam się środkiem przeciw owadom.
<laughs> To były wspaniałe wakacje. Nie mogę się doczekać kolejnych przygód.